Cześć, tutaj Ola i witam Was w nowym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na vloga. Ja zaczynam nagrywać tego vloga w piątek, jednak zaraz pokażę Wam przebitki z wczoraj, z czwartku, jednak o tym powiem już za chwilę. A więc zapraszam Was na vloga, w którym głównie chciałabym się skupić na tej książce, czyli na Bękarcie ze Stambułu, pani Elif Shafak. Będzie to moje trzecie spotkanie z tą autorką. Także zobaczymy, jak ta książka mi się spodoba, dlatego że ja przeczytałam jak na razie 10 minut i 38 sekund na tym dziwnym świecie oraz Wyspy Zaginionych Drzew, ale Elif Shafak ma 5 książek wydanych w Polsce, to będzie moje trzecie spotkanie, więc mam nadzieję, że spodoba mi się równie mocno jak dwie poprzednie, bo jestem ich bardzo, bardzo dużą fanką stylu pisania i w ogóle, ale tutaj mamy innego tłumacza, więc też ciekawe, jak mi się pod tym kątem ta książka spodoba. Także jeśli chodzi o słowo wstępu, to by było na tyle. Ja teraz zabieram Was do przebitek z Warszawy i potem przyjdę do Was pewnie z update'em tej książki.
Dobrze, a więc ja nagrywam to bezpośrednio po tym przywitaniu się z Wami i po tym, jak pewnie obejrzeliście przebitki z Warszawy, także takie małe załamanie w czasie. Ale tak, ja tą książkę zaczęłam czytać, bo czytam Bękarta ze Stambułu. I zaczęłam tą książkę właśnie czytać wczoraj w Warszawie, ponieważ właśnie jechałam i nie wiedziałam, co ze sobą zabrać. Wiedziałam, że chwilę będziemy czytać, ale dosłownie tam czytałam może 20 stron, więc niedużo. A obecnie jestem na początku, na stronie 60, więc też stwierdziłam, że taki update na początek będzie spoko, żeby coś tutaj już o nim na samym, samym początku powiedzieć. I tak, jeśli chodzi w ogóle o styl pisania, to na razie mi się to jeszcze jakoś specjalnie nie wrzuciło w oczy, bo tak jak powiedziałam, tutaj mamy innego autora, boże, nie innego autora, tylko innego tłumacza, ponieważ dwie poprzednie książki, które czytałam, Elif Shafak tłumaczyła pani Natalia Wiśniewska, a tutaj mamy Michała Kłobukowskiego, więc ciekawe, jak pod tym względem mi się ta książka sprawdzi. W każdym razie tak, jeśli chodzi o fabułę, na początku znowu mamy w ogóle Stambuł, więc tak jak w innych książkach Elif Shafak nadal panuje ten turecki klimat. Na początku poznajemy główną bohaterkę, znaczy nie pewną bohaterkę, bo wiem, że tych bohaterów mamy mieć tutaj pewną ilość, więc pewną bohaterkę, która idzie do lekarza, do ginekologa, ponieważ chce dokonać aborcji, jednak to się nie wydarza, ona tam traci przytomność, bardzo jakby, w sensie ona chyba dostaje znieczulenie, bardzo zaczyna tam krzyczeć, panikować i w każdym razie nie dokonuje tej aborcji, wraca do domu i opowiada też tam o tym swojej rodzinie, swoim siostrom w zasadzie, swoim siostrom, matce, bo pochodzi z takiej rodziny, w której są w ogóle same, same kobiety, w której wszyscy mężczyźni w bardzo młodym wieku umierają i w sensie tak, no nie, no tak, jako młodzi mężczyźni umierają. No i jakiś jeden z tych mężczyzn udało się w tej rodzinie jakby powiedzmy zachować. I te kobiety wysłały tego 18-letniego chłopaka do Stanów, do Arizony, aby tam jakby no, aby uchronić go od tej jakby powiedzmy klątwy, która na tej rodzinie gdzieś tam czyha, no bo jednak wszyscy do tej pory umarli. No i tutaj ta perspektywa pewna się kończy. Poznajemy kolejną perspektywę, perspektywę jakiejś kobiety, która jest w sklepie spożywczym ze swoim malutkim i w samochodzie to ma swoje malutkie dziecko i nagle w tym sklepie spotyka właśnie tego chłopaka, o którym właśnie wspomniałam, czyli tego, nie pamiętam jego imienia, on ma jakieś dziwne mega imię.
Spotyka go w tym sklepie spożywczym, chodzi mi o tego chłopaka, którego z tej rodziny, którego one wysłały do Stanów właśnie, bo tam kobietę w tym sklepie spożywczym poznajemy właśnie w Stanach. Ale ja doszłam, mówię, do 60 strony, więc więcej w sumie o fabule Wam nie powiem. To nie miało chyba jakiegoś dużego składu, co ja powiedziałam. W sensie jakby o tym na razie przeczytałam. Nie wiem, co dalej się będzie działo, bo jeśli chodzi o to, co mamy napisane w opisie, nie, no dobrze w miarę powiedziałam. Dobrze w miarę powiedziałam. Jeszcze tylko to, co mogę dodać, to jest aspekt tego, że ta kobieta, która chciała tej aborcji dokonać, jest młodą dziewczyną, ma 19 lat i jej jakby ta rodzina tej kobiety nie wiedziały o tym, że ona w tej ciąży jest i ona im potem powiedziała, że chciała tej aborcji dokonać, ale tego nie zrobiła. No i one są takie trochę jednak zmieszane po pierwsze tym, że ona chciała dokonać aborcji, a po drugie tym, że to będzie nieślubne dziecko, czyli ten tytułowy pewnie Bękart. Na razie więcej o tej książce nie wiem, więc w tym update'cie to by było na tyle. Na razie niczego jeszcze nie zaczęłam słuchać, więc tak o tej książce teraz będę głównie mówić. Jeśli chodzi w ogóle o to, jak wczoraj w Warszawie pokazywałam Wam przebitki, to my byłyśmy z Anią właśnie na cały dzień, byliśmy tam na śniadaniu, chodziliśmy po bardzo, bardzo dużej ilości księgarni. Niczego nie kupiłam, ale wiele książek rzuciło mi się jakoś tam w oczy i mnie zainteresowało. Ale byłyśmy potem na kolacji w ciemności. Więc tutaj mogę Wam trochę w sumie opowiedzieć, ponieważ kupiłam Ani właśnie na 18, bo Ania skończyła ostatnio, miała 18, to było też we vlogu. Kupiłam jej na urodziny właśnie, zarezerwowałam nam kolację w ciemności. W Warszawie właśnie w restauracji Different coś takiego się odbywa. I polega to na tym, że jecie w całkowitej, całkowitej ciemności, tam nic kompletnie nie widać. Możecie sobie wybrać tylko zestaw jedzenia mięsny, rybny albo wegetariański. Miałyśmy akurat właśnie wegetariański. Nie wiecie, co będziecie jeść, oprócz tego, no jaki ten zestaw wybierzecie, ale jakby co to dokładnie będzie, tego nie wiecie. Obsługują Was niewidomi kelnerzy, no i tam jest tak strasznie, strasznie ciemno, tak dosłownie jak zamknięcie oczy. Tam nie było różnicy, czy macie zamknięte czy otwarte oczy. To nie jest tak jak, wiecie, macie ciemno w pokoju, no i widzicie jakiś zarys czegoś. Nie, tam nie było widać kompletnie, kompletnie nic. Więc jakby jeśli na przykład chodzi też o samo jedzenie, to ono było takie moim zdaniem średnie. W sensie było okej, ale mi tak bez szału podpasowało, ale jakby ja też jestem trochę wybredna, więc w sensie nie, ja lubię dużo rzeczy, ale jakby mam duże porównanie dużej ilości restauracji, że tak powiem. Więc samo jedzenie było takie średnie, ale bardzo fajne doświadczenie. To, że jakby tam jest tak kompletnie ciemno, docenia się wtedy bardzo jakby swoje zmysły i głowa wariuje, naprawdę.
Bardzo polecam Wam takie doświadczenie, bo to trwało tylko półtorej godziny, w ogóle mega szybko to minęło, ale to jak w ogóle my na przykład musiałyśmy się na przykład komunikować, gdzie postawiłaś tą wodę, gdzie stoi woda, na przykład trzeba było sobie samemu nalać wody z dzbanka do szklanki, wiecie, na stole, tam nie można było wnieść żadnych telefonów, wszystko trzeba postawić w szafkach. I co najlepsze, Ania ma taką bransoletkę z Pandory, właśnie dostaję na 18 i kupiła sobie do niej charmsa, Joy w ogóle, mega fajny Joy, tą wstawiam tutaj zdjęcie, w głowie się nie mieści i ona świeci w ciemności. No i to jest takie, wiecie, malutkie, a pani kazała jej to zdjąć, bo świeciło nam w tej sali i ktoś tam się zorientował i właśnie kazali nam to zdjąć, bo to już dawało światło, więc naprawdę było mega ciemno. Także update sytuacyjny i książkowy będzie na tyle, ponieważ jutro i w niedzielę się będę pewnie nic nie odzywać, może w niedzielę, ale jutro właśnie i w niedzielę idę do pracy. Jutro na cały, cały dzień, od jakiejś 9:30 do 23:00, ale w niedzielę trochę luźniej, więc do zobaczenia w kolejnym update'cie.
Hej, witam Was w... Boże, jak to się nazywa? Update'cie czytelniczym. Witam się z Wami w niedzielę. Mamy godzinę 20. Ja właśnie wróciłam z pracy, jestem bardzo zmęczona, także zobaczymy, czy ten update będzie jakkolwiek składny. Jak możecie zauważyć, mamy fajne światło, przynajmniej mi się ono podoba. I nawet nie ma takiego wiatru, chciałam powiedzieć, ale właśnie coś zaczęło, zawiało, więc ogólnie ładnie by to wyglądało, jakbym na przykład nagrała filmik, ale nie chce mi się, jestem zmęczona. Myślałam, że wrócę i pójdę biegać, a jestem naprawdę zmęczona, więc będę sobie czytać. Jeśli chodzi o Bękart ze Stambułu, jestem w połowie w sumie, na równej połowie. Muszę powiedzieć, że jakoś tak ciężko mi się w tą książkę wgryźć, ponieważ jeśli chodzi na przykład o styl pisania, to nadal mi się on bardzo podoba. Nie czuję różnicy, jeśli chodzi o przekład, bo tak jak mówiłam wcześniej, mamy tutaj innego tłumacza, ale mi to jakoś dużej różnicy nie robi. Jak najbardziej odczuwam ten styl taki ciepły styl Elif Shafak. Jednak bardziej mam jakoś problem z tą fabułą. Ciężko mi na przykład połapać się, jeśli chodzi o imiona, kto jest kim, kto do kogo przyjeżdża i jaką mamy na przykład linię czasową, dlatego że te linie czasowe chyba one tutaj zostały zmienione, dlatego że na początku, tak jak Wam powiedziałam, mieliśmy tą kobietę, która chciała dokonać aborcji, jednak tego nie zrobiła i następnie potem przenosimy się do Stanów Zjednoczonych, gdzie już ta jej córka, nie, źle powiedziałam. W Stanach Zjednoczonych mamy tą inną kobietę. Natomiast nadal w tej Turcji mieszka ta córka tej kobiety, o której mówiłam na początku. Sprawdzę to jeszcze, bo ja właśnie, jeśli o to chodzi, mam z tym problem i nie mogę się połapać, ponieważ mamy Aishę i Emi i jeszcze Rose. Tak, sprawdziłam to jeszcze, żeby was nie wprowadzić w błąd. Teraz zaczęło wiać. Żeby was nie wprowadzić w błąd. Ta dziewczynka, która się urodziła właśnie z tej ciąży, nadal mieszkała właśnie ze swoimi tymi ciotkami w Stambule. Natomiast mieliśmy także drugą perspektywę Amy, czyli dziewczynkę, która urodziła się, pochodzi z turecko-ormiańskiej rodziny, jednak urodziła się w Stanach Zjednoczonych. No i chce trochę powrócić do swoich korzeni, zrozumieć to, w jaki sposób była wychowana jej rodzina, o co chodzi jakby z tą Turcją.
No i postanawia odwiedzić te regiony. No i one właśnie, jestem w tym momencie, kiedy one się ze sobą spotykają i zaczynają nawiązywać jakąś relację. Za bardzo nie wiem, do czego w tej książce mamy dojść i jakby do czego właśnie jakby zmierzamy. Na razie po prostu płynę tą historią i czytam o losach tych bohaterów, jednak nie wiem, do czego po prostu ta historia dąży. Pewnie teraz w tym momencie, kiedy te dziewczyny się ze sobą spotkały, one są młodymi kobietami, no i właśnie obydwie mają to pochodzenie tureckie, jednak no jedna z nich wychowywała się stricte właśnie w tym Stambule, z tymi ciotkami, no a druga jednak ma troszeczkę inny background, bo jakby wychowała się w Stanach. Więc ciekawe, jak coś tam dalej rozwinie. Więc tak, natomiast jeśli chodzi o to, czego słucham, to zaczęłam słuchać tak mega na luzie i nawet za bardzo nie wiem, co tam się dzieje, w sensie jakby słucham, ale tak za bardzo nie zapamiętuję. Czyli Następca Tronu, Holly Black, to jest coś bardzo w podobie do trylogii Okrutny Książę, mamy ten sam świat, bohaterowie się przeplatają, no i tutaj również mamy jakieś tam wydarzenia związane z elfami i magią, także tak, nie wiem do końca nawet, co tam się dzieje i do czego ta historia zmierza, po prostu tak sobie tego luźno słucham, więc tak. Jak widzicie, mówię tak trochę może nieskładnie, bo jestem, tak jak powiedziałam, trochę zmęczona, ale mam nadzieję, że rozumiecie. Teraz będę sobie właśnie chwilę czytać, bo jutro znowu idę do pracy. Jakby, ale jest poniedziałek, więc myślę, że może będzie trochę luźniej. I w ogóle, Boże, jakie ładne światło. Chciałabym nagrać teraz film, ale jak widzicie, chyba się nie nadaje <laughs> do nagrania filmu. W każdym razie dziękuję Wam za wysłuchanie. Pokażę Wam w ogóle, jakie mamy ładne, nie wiem, co są wrzosy. Lawenda chyba. Mama! To, co tutaj rośnie z tyłu, to jest lawenda? Ok. To jest jednak lawenda. Co? Co?
Lawenda.
Wiem, lawenda. Mamy ładną lawendę. Dziękuję za uwagę. Tam jeszcze dalej jest, ale mi się nie chce wychylić, także uwierzcie na słowo, że jest jeszcze jedno takie, ale ładne bardzo. Jest mi strasznie szkoda, że nie wykorzystuję tego słońca do nagrania wrap-upu, ale nie mam siły. Mam nadzieję, że jak będę chciała to nagrać nie jutro, we wtorek, to będzie też słońce.
Oglądam The Good Doctor i jakby bardzo lubię ten serial, w sensie naprawdę i mega mnie zawsze wciągają te odcinki i tak dalej. Jest tam w ogóle, jakby kogoś to <laughs> interesowało, na piątym sezonie, 11. odcinku, w ogóle też jeszcze powiem, bo na, wiem, że nie wiem, ile jest na Netflixie, chyba 4, ja sobie właśnie, albo 3, chyba były 3, a teraz jakoś niedawno wyszedł czwarty czy coś takiego, ale ja sobie wcześniej kupiłam Viaplay i tam jest w ogóle, ja myślałam, że jest 5. A okazało się, że jest 6, więc jakby z jednej strony mnie to przeraża, że jeszcze tyle odcinków przede mną, ale z drugiej strony bardzo lubię ten serial i się cieszę, co nie? Więc mam taki dysonans, ale ogólnie polecam ten serial, bardzo fajny jest. Ale mam też taki problem, bo bardzo lubię New Amsterdam i w ogóle te medyczne seriale, w sensie mnie w ogóle nie kręcą jakieś, że ja nie chodzę na biochemię i nic takiego. To Ania jak coś. Ale jakby i mam zawsze taki problem, że nie wiem, czy wolę New Amsterdam, czy The Good Doctor. Możecie dać znać w komentarzach, <laughs> jeśli ktoś z Was oglądał, co Wy lubicie bardziej, bo ja nie potrafię wybrać. Ale jak już bym miała jakby ten, że to chyba bym wzięła New Amsterdam, ale mimo wszystko obydwa uwielbiam, także polecam te dwa seriale.
Mama kupiła w Biedronce książkę Kamili Läckberg. Właśnie jutro mam nadzieję, że też będę w mieście, bo i sobie pójdę do drugiej Biedronki, bo już teraz z mamą nie chciałam mamie zabrać czasu, a podejrzewam, że w tej drugiej może być więcej książek ciekawych. Na przykład tam wtedy kupiłam Roxy w tamtej, a w tej, co byliśmy dzisiaj, nie było wtedy za dużo ciekawych tytułów, więc mam nadzieję, że jutro będę i będę mogła pójść tam. Hej, witam Was już w zakończeniu tego filmu i tym samym podsumowaniu oczywiście książki, dlatego że skończyłam wczoraj wieczorem czytać tą książkę, czyli Bękart ze Stambułu. I mam w sumie trochę do powiedzenia, dlatego że w poprzednich update'ach jakoś tak niezbyt, mam wrażenie, pochlebnie się o niej wypowiadałam i sugerowałam, że chyba może mi się nie podoba i że mówiłam na pewno, że ciężko mi się w nią wgryźć i jakoś nie za bardzo mogę się połapać, jeśli chodzi o tą fabułę. Niemniej jednak właśnie tak od tej połowy w sumie, czyli od momentu, w którym ostatnio Wam update'owałam, naprawdę podobała mi się ta książka i dużo bardziej jakoś tak czułam się w nią zaangażowana i ta akcja naprawdę podobała mi się po prostu. To, co istotne i to, o czym ja nie powiedziałam, to to, że ta dziewczyna, która przyjeżdża do Stambułu, do tej dziewczyny, do tej rodziny, gdzie urodziła się ta dziewczynka, ten tak zwany Bękart, jest jej kuzynką, dlatego że ona jest przybraną córką tego mężczyzny w tych Stanach, który został wysłany ze Stambułu do tych Stanów i on się ożenił z tą Rose, którą mówiłam na początku, że oni spotkali się w sklepie spożywczym i on właśnie był jej ojczymem. Ona właśnie postanowiła wrócić jakby do jego ojczyzny i tam szukać jakichś tam informacji i tego, co tam w przeszłości się wydarzyło. I naprawdę bardzo podoba mi się właśnie to, jaką to stronę poszło. Więc tak, tutaj za wiele Wam już nie będę zdradzać, bo jednak gdybym bardziej się jeszcze zagłębiła, to to już mogłyby być jakieś spoilery. Niemniej jednak fajne jest też dla mnie to, że też tak trochę skupialiśmy się na tych kobietach, ponieważ mówię, potem akcja dzieje się tak naprawdę już w Stambule i to, że skupiliśmy się na tych ciotkach, tej Eiszy, tych właśnie kobietach, z którymi mieszkała ta ciotka pani, która urodziła tego Bękarta. Tam było dużo tych ciotek, więc tak zagmatwanie trochę o tym powiem, ale każda z nich jest zupełnie inną osobą, jednak wszystkie no, wywodzą się no, z tej Turcji, tak? I są to kobiety no takie Ogólnie chodzi mi o to, że mają te swoje tureckie zwyczaje i podobało mi się też bardzo to, ile mieliśmy różnych odniesień co do kultury właśnie z tamtych rejonów, jednak to jest typowe dla twórczości Elif Shafak, ale też to, że każda z tych kobiet jest zupełnie inną jednostką, ma zupełnie inny zestaw cech, więc fajnie, że mieliśmy też opowiedziane o każdej z nich w taki przystępny sposób. Podobało mi się w ogóle to, ile mieliśmy tutaj zwrotów akcji w tej kolejnej części. Naprawdę ich było co niemiara i zupełnie się ich nie spodziewałam. To na przykład, ponieważ to, co okazało się, kto jest ojcem na przykład Eiszy, było dla mnie ogromnym zaskoczeniem. I też sama końcówka, same ostatnie strony, bo też na przykład, chociaż nie, to już nie powiem tego, bo to będzie spoiler, ale sama naprawdę końcówka, ostatnie 100 stron mi się wydaje, były naprawdę bardzo przełomowe i sprawiły, że ta książka tak naprawdę mogę powiedzieć właśnie, że mi się podobała, bo wcześniej nie byłam co do tego przekonana, a potem już naprawdę byłam bardzo wciągnięta, zaangażowana i nie mogłam się doczekać, co na tym końcu się okaże i już wiem jakby do czego zmierzaliśmy, więc fajnie, że <laughs> jakby to mi się wyklarowało. A więc tak, naprawdę Wam ją polecam i chyba najmniej podoba mi się z tych książek Elif Shafak, które chociaż w sumie, no chyba najmniej, ale mimo wszystko naprawdę bardzo fajna i dobra książka, polecam. I w sumie powiem Wam tylko jeszcze, co zaczęłam czytać, bo ten vlog już dosyć długo trwa, więc nie chcę, żeby się przeciągnął. Zaczęłam czytać Nieznośną lekkość bytu. Fajnie, <laughs> bardzo się fajnie. To jest książka, którą się docenia, ale pokażę Wam tylko, że mam już naprawdę dużo znaczników, a w sensie 3, a dopiero jestem na stronie chyba 70. Natomiast w audiobooku przestałam słuchać tego Następcy Tronu i zaczęłam słuchać Planety Małp. Jednak tego możecie spodziewać się po prostu już w kolejnym filmie, bo nie chcę tego przeciągać. Także tak, to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał, że dotrwaliście do końca. Dajcie znać koniecznie, co Wam się udało przeczytać w ostatnim tygodniu i czy zachęciłam Was do przeczytania tej oto książki. Także tak, dziękuję jeszcze raz bardzo serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!